Witam wszystkich w kolejnym odcinku na celowniku. Tym razem na celownik pójdzie proboszcz z Torunia. Mianowicie, jak sami widzicie w wiadomościach, Sąd Rejonowy w Toruniu stwierdził dziś, że Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu dopuściła się dyskryminacji kandydata na studia Marka Joppa, nie dopuszczając go do nauki z powodu braku zaświadczenia proboszcza. Od kiedy to w Polsce trzeba mieć zaświadczenie proboszcza, aby móc studiować? Nieważne jaka to jest uczelnia, ale od kiedy po prostu w Polsce potrzeba czegoś takiego? Wyrok nie jest prawomocny. No oczywiście, że nie, bo dopiero został tutaj w tym momencie on postawiony, aczkolwiek mam nadzieję, że nie będzie żadnego odwoływania się. Zjedźmy niżej. Marek Jopp od początku stoi na stanowisku, że na kierunki dofinansowane z publicznych środków nie można wymagać zaświadczenia od proboszcza. No i nie można, bo z jakiej to racji bytu w ogóle? Co się dzieje w tym kraju, że teraz już nawet żeby studiować na Toruńskim Uniwersytecie potrzeba zaświadczenie jakiegoś kolesia, jakiegoś klechy. To już po prostu nie mieści się w głowie. Druga sprawa, przedtem przegrał dwa procesy administracyjne. I to jest już w ogóle chore moim zdaniem, że wcześniej przegrał. <laughs> Nie wyklucza, że za pieniądze wygrane w procesie cywilnym znów zapisze się do W S K S I M. Proces cywilny w tej sprawie ruszył w grudniu ubiegłego roku. No i chodzi to ogólnie o to, że facet jest, jak widzicie tutaj, ateistą. Pan Marek tutaj jest ateistą. No i w tym momencie, jak widzicie, proces nie został wytoczony z przepisów kodeksu cywilnego, tylko z przepisów unijnych. Więc raz chociaż, chociaż raz na coś ta Unia się przydała tak naprawdę w Polsce, chociaż w większości przypadków się ona w ogóle nie przydaje ze swoimi durnymi prawami, które wprowadzają. Chodzi tu o zas- naruszenie zasady równego traktowania na podstawie regulacji Unii Europejskiej. Podstawą jest tutaj ustawa o wdrożeniu niektórych przepisów Unii Europejskiej. W artykule czwartym stanowi ona, że stosuje się ją między innymi w zakresie dokształcania. Każdy, wobec kogo zasada równego traktowania zostanie naruszona, ma prawo do odszkodowania. I kolejna kwestia jest tutaj taka. Sąd, dziś sąd przyznał powodowi, czyli osobie, która składała, czyli panu Markowi w tym momencie, tyle ile zażądał. No, czyli zażądał pięć tysięcy i dostanie pięć tysięcy złotych odszkodowania. Sędzia przyjął to, o czym mówiłem od początku, czyli że stałem się ofiarą dyskryminacji, komentuje Marek Jopp. Powiedzcie mi, co się dzieje z tym krajem tutaj, Że dzisiaj potrzeba pieprzonych zaświadczeń od osób takich jak właśnie proboszcz, ksiądz, czy niedługo będzie, że jeszcze od papieża będzie potrzeba tutaj zgody na to, żeby móc sobie studiować na uniwersytecie, e, który jest imieniem Tadeusza Rydzyka. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że on jeszcze nadal żyje. Jestem ciekaw, kiedy w końcu będzie koniec tego całego bajzlu, który się po prostu w naszym tutaj kraju zaczyna dziać. Bo z jednej strony Unia nam y, dowala swoimi przepisami, niedługo ma wejść już ACTA dwa. Y, teraz, y, jak widzimy, warzywa zamieniane są na owoce, natomiast y, inne rzeczy na ryby, na przykład ślimaki. Natomiast y, u nas w Polsce my sami siebie oramy. Właśnie poprzez takie coś, że człowiek, który najprawdopodobniej, czyli Tadeusz Rydzyk, ma największą władzę w Polsce, bo co tam prezydent, weźmy prezydenta tam, co on ma do gadania. W każdym razie Rydzyk ma największą władzę w Polsce aktualnie, jeżeli chodzi o media, bo pójdzie za nim całe stado owieczek, w cudzys- wielkim cudzysłowie mogę to powiedzieć, i właśnie nadchodzą potem takie sytuacje, jakie są, czyli dokładnie takie. Marek Jopp walczy z W S K I M. Czyli sprawa zaczęła się w marcu, czyli dwa lata temu tak naprawdę sprawa się zaczęła. Stojący wówczas na czele toruńskiego S L D Marek Jopp tłumaczył w wywiadzie dla Onetu, że chce studiować podyplomowo na założonej przez ojca Tadeusza Rydzyka lokalnej uczelni. Ze względu na niską cenę kierunku polityka ochrony środowiska, ekologia i zarządzanie. Były to jego szóste studia podyplomowe. Szóste. No nieźle. W dodatku zgodnie z jego wcześniejszymi kierunkami kształcenia, czyli można by powiedzieć, że Marek Jopp, nieważne czy jest z partii czy nie, nie interesuje mnie to, po prostu dokształca się na własną rękę tutaj, non-stop w podobnych kierunkach, więc najwidoczniej bardzo mu się to podoba. Ale okej. Wyraził też zadowolenie, że został przyjęty, mimo że nie dostarczył wymaganego zaświadczenia od proboszcza. Od początku nie ukrywał, że nie będzie mógł go załączyć, bo jest ateistą. Wtedy to nie był problem. Pisemną decyzję o przyjęciu go na ten kierunek uczelnia wydała trzeciego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Krótko potem stawił się na zajęcia, chcąc wysłuchać pierwszego wywiadu, który miał wygłosić współpracujący z W S K I M minister środowiska Jan Szyszko. Wtedy jednak powiadomiono go, że przez brak zaświadczenia nie będzie mógł studiować. Boże, Boże!
Ja jestem osobą, która nie jest wiary katolickiej, nie jest wiary na i, pokojowej wiary na i, ani żadnej innej, tak samo jak pan Marek. A to oznacza, że ja też nie zostałbym przyjęty na tą uczelnię, tyle tylko, że ja nie składałbym pozwów, tylko po prostu odpuścił. Ale jak widać, niektórzy po prostu nie chcą odpuszczać i bardzo dobrze, że niektórzy tego robić nie chcą. Dyskryminacja religijna. Dobra, pomijmy te reklamy, nie będziemy tutaj reklam pokazywać. Wiosną tego roku Komisja Europejska stwierdziła, że szkoła redemptorystów dopuściła się pośredniej dyskryminacji. Nie wiem, czy jest to pośrednia, dla mnie jest to bezpośrednia dyskryminacja, bo skoro na pierwszych zajęciach stwierdzono, że nie może, to była to bezpośrednia dyskryminacja ze względu na wyznawaną religię, wymagając zaświadczenia od proboszcza na inny kierunek, który był dotowany ze środków europejskich, chodziło o informatykę medialną. O tym wymaganiu jako pierwszy napisał wówczas one, dobra, ble, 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 a instytucje europejskie poinformował Marek Jopp, który na odpowiedź z K E musiał czekać półtora roku. Polski rząd będzie musiał teraz dokonać korekty finansowej związanej z tym zadaniem i wdrożyć takie działania, które pozwolą uniknąć podobnej dyskryminacji w przyszłości, ale nie wdrożą takich działań ze względu na to, że partia, która jest popierana przez Rydzyka, jest partią, która wygra wybory. Więc kto by się chciał narażać człowiekowi, który najzwyczajniej w świecie jest jednym z najbogatszych, jest jedną z najbogatszych osób w Polsce, stawia sobie uczelnię swojego imienia i następnie jeszcze nie pozwala studiować osobom, które chcą studiować, bo nie mają zaświadczenia, bo są ateistami. Nie rozumiem tego całkowicie. W Polsce występują jakieś podwójne standardy tak naprawdę ze względu właśnie na wiarę katolicką. Nie mam nic do tego, że ktoś wierzy, ale to już jest fanatyzm, a fanatyzm powinno się tępić. Tak samo jak fanatycznych tutaj e, wyznawców pokojowej religii na i powinno się tępić. Fanatycznych, powtarzam, nie takich zwykłych, normalnych, którzy wiedzą, co z czym się je i potrafią to w odpowiedni sposób zinterpretować. Tak samo jak dobrze wiemy, Pismo Święte nie interpretuje się dosłownie, tylko między wierszami. Takie ono jest najzwyczajniej w świecie. A tutaj biedny człowiek, biedny człowiek, no może nie finansowo, ale biedny człowiek w każdym razie chce się douczyć dodatkowo. Nie interesuje mnie, czy jest on ym, jakimś ministrem, czy jest on y, tutaj posłem. Nie interesuje mnie to w ogóle. Sytuacja taka nie powinna mieć w ogóle absolutnie miejsca, gdyż jest to po prostu Chore. Chciałem użyć naprawdę tutaj stety bluzgów, aczkolwiek jednak powstrzymam się od tego, więc jak widzicie teraz, właśnie dlatego, z tego też powodu ludzie wyśmiewają bardzo często Polaków ze względu na naszą religię katolicką, znaczy naszą, no może i nie moją, ale na religię katolicką, że istnieją tacy sobie fanatycy, e, którzy robią takie rzeczy, każą dawać zaświadczenia od, proboszcz, od proboszcza, więc pff, sorry, ale idź udawaj, że wierzysz w takim wypadku, to dostaniesz się na moją uczelnię. Bo prawda jest taka, że mógł sobie poudawać, że wierzy, bo dlaczego by nie mógł udawać? Ale nie, postanowił, że powie jak jest, że stwierdzi, ja jestem niewierzącą osobą. I z tego powodu nie powinno się nikogo dyskryminować, tak samo jak z powodu tego, że ktoś ma inny kolor skóry, ktoś jest innej nacji, ktoś jest innego wyznania. Takiego typu rzeczy jak dyskryminacja z tego powodu, czy jakakolwiek inna dyskryminacja jest po prostu nie na miejscu i jest popieprzona. Bo tak jak teraz jest wielka wojna o dyskryminację nad czarnoskórymi osobami, nad dyskryminacją nad osobami, które są innej płci tutaj, tak samo powinno być w przypadku właśnie tutaj pana, w przypadku wiary katolickiej, ale niestety dziewięćdziesiąt procent ponad Polaków jest właśnie katolikami, co mimo wszystko będzie tak, że fanatycy pójdą oczywiście w tym momencie za Rydzykiem,
Dass diese Zukunft restlos uns gehört. Jugend ist uns verschrieben und, und stets aufs Neue ergriffen, beglückt und begeistert sein. Denn die Idee und die Bewegung sind Lebensausdruck unseres Volkes und damit ein Symbol des Ewigen.
natomiast osoby, które, natomiast osoby, które e, tymi fanatyk, fanatykami nie są, stwierdzą, że nie chcą się w to mieszać. Więc tyle było na dziś. Jak widzicie, coraz gorsze rzeczy tu można zauważyć w owej Polsce, które się aktualnie niestety dzieją. Więc miejmy nadzieję, że się to zmieni rzeczywiście i że jakiś, nie interesuje mnie to, czy rząd, czy jedna osoba nagle y, zmieni to wszystko, ale powinno się to zdecydowanie tutaj zmienić. Więc to by było ode mnie na tyle, więc do następnego odcinka i pamiętajcie o subskrypcji. Trzymajcie się, na razie i cześć.